Dzień dobry Państwu, mówi do Was Cezary Dominiak i bardzo się cieszę, że mogę wreszcie powrócić na ten kanał z serią, dosyć mocno odświeżoną serią stanowisk widzów, w której 13 odcinku piątej serii Was właśnie dzisiaj witam. Na dzisiaj jak zwykle przygotowaliśmy 5 stanowisk, które sobie po kolei ocenimy, powiemy o ich peryferiach, podzespołach oraz wyglądzie. Ale jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym powiedzieć Wam o naszym sponsorze, dzięki któremu pod koniec tego odcinka będzie do wygrania taka oto klawiatura mechaniczna, czyli o firmie GameFun365.com, gdzie możecie po bardzo okazyjnych cenach kupować klucze do Windowsa, Office'a bądź popularnych gier takich jak najnowsza FIFA, Simsy 4 czy też nowego Red Deada. A oprócz klawiatury do wygrania załatwiłem dla Was też kod promocyjny CDX20, z którym na stronie GameFun365.com na wszystko dostajecie 20% zniżki. A w dodatku możecie zapłacić PayPalem, co automatycznie obejmuje Was PayPalowską ochroną kupujących, dzięki czemu wszystkie transakcje są szybkie i bezpieczne. Swoje wymarzone gry możecie kupić już teraz na stronie GameFun365.com. Tymczasem myślę, że możemy wędrować do dzisiejszych 5 stanowisk. Zaczynając od miejsca piątego, które w dzisiejszym materiale należy do Filipa Hutyry. Mamy tutaj naprawdę, myślę, mocne zarówno wizualnie, jak i całkiem ok, jeżeli chodzi o podzespoły stanowisko. Złożone oczywiście z komputera stacjonarnego oraz pojedynczego monitora. Wszystko podświetlone paskami LED i tutaj zdecydowanie pierwsza wada, która wyłania się na naszym horyzoncie, czyli naprawdę nie najlepsze montowanie tych pasków, ponieważ po pierwsze bardzo mocno jest je widać, a paski LED są raczej elementem stanowiska, które powinny się chować, a sama ich poświata powinna się, że tak powiem, wyłaniać i doświetlać nam stanowisko. Także za ich montaż, no zdecydowanie tutaj ocenka leci bardzo mocno w dół, ponieważ no nie wygląda to ani trochę estetycznie. Jeżeli chodzi natomiast o peryferię na stanowisku, to jest naprawdę dobrze, ponieważ mamy myszkę SteelSeries Rival setkę, klawiaturę Razer Ornata Chroma, bardzo dobrze Wam zresztą znaną, oraz słuchawki Mad Dog GH002, mikrofon Fifine K669B z popfiltrem od Novoxa oraz podkładka bardzo również dobrze Wam znana Genesis Maxi Lava. Jeżeli chodzi o wygląd stanowiska, to przez montaż tych LEDów nie jestem niestety w stanie przyznać pełnej ilości punktów tutaj za to, aczkolwiek myślę, że mamy tutaj ładnie umiejscowiony monitor, całkiem ok spasowane peryferia oraz przechodząc do konfiguracji komputera, jest tu m.in. 16 GB pamięci RAM, karta graficzna GTX 1050, no ok, być może kolega nie miał budżetu na jakąś lepszą oraz całkiem ok do tego zestawu obudowa Silentium PC Signum SG1 MTG. Jeżeli chodzi o procesor, jest to i3 9100F, więc no nie za dobrze, ale ok, rozumiemy, że jest to budżetowy komputer. No i generalnie spasowanie wszystkiego wizualnie ok, podzespoły komputera również ok. Można by popracować, żeby to ok poprawić na raczej powiedzmy dobre, bądź nawet bardzo dobre i naprawdę niewiele wkładu pracy oraz pieniędzy to stanowisko wymaga, żeby wyglądało naprawdę świetnie. Także myślę, że tutaj na dzisiejszym miejscu piątym można ją umiejscowić, tymczasem lecimy dalej do dzisiejszego miejsca czwartego, które w tym materiale należy do Xaviera Kosmana, który ma dosyć ciekawe nazwisko, bo jest pisane przez to takie śmieszne, chyba norwesko brzmiące O z kreseczką charakterystyczną, tak jak w nazwie Road. No więc cóż, Xavier ma 13 lat i mimo swojego wieku o dziwo sam zarobił na stanowisko, także nie ma tutaj możliwości za bardzo przyczepiania się, że jest za pieniądze rodziców czy coś. Jestem szczerze ciekaw, mimo że nie powinno się tak zaglądać do portfela, jak kolega zarobił na taki setup w takim wieku, aczkolwiek ja też w wieku gdzieś tam 13 lat zaczynałem zarabiać własne pieniądze, więc zupełnie tutaj nie mam zamiaru kolegi osądzać, więc przejdźmy po prostu do suchych specyfikacji peryferia. Monitor Samsung 27 cali nie jest zakrzywiony, Aczkolwiek mógłby być, jeżeli kolega by szukał jakiegoś monitora lepszego na wymianę, no to 30 kilka cali 1440p zakrzywiony Samsung, myślę, że byłby tutaj idealnym monitorkiem, ponieważ jest całkiem dużo jeszcze wolnego miejsca na biurku. Razer Cynosa Chroma, jeżeli chodzi o klawiaturę, oraz SteelSeries Rival 600, jeżeli chodzi o myszkę. Tutaj odnośnie klawiatury jest mały disclaimer, ponieważ kolega zamierza go wymienić, gdyż nie za bardzo mu z tego co rozumiem podpadł. Oraz Novox NC1, oczywiście na ramieniu oraz wraz z popfiltrem marki Mozos. Do tego Arctisy 1, jeżeli chodzi o słuchawki oraz głośnik od JBL-a. No i mamy całkiem przyjemny zestaw, jeżeli chodzi o peryferię na tym stanowisku oraz co bardzo mnie cieszy, naprawdę jest tutaj zachowana pełna estetyka, jeżeli chodzi o aspekty wizualne. Wszystko się zgrywa kolorystycznie, tapeta, mimo że troszeczkę pstrokata, idealnie pasuje do fioletowych LEDów oraz komputer w bardzo ładnej obudowie, myślę, że również zupełnie spełnia moje wymagania, jeżeli chodzi o estetykę stanowiska. Moi drodzy, dawno nie widziałem stanowiska z taką dbałością o zarówno ułożenie kabli, które są dosyć niewidoczne, ponieważ są ukryte za i pod biurkiem, oraz dawno nie widziałem stanowiska, które pomimo tego, że no nie jest jakoś super drogie, oraz być całkiem opłacalnym, jeżeli chodzi o efektywność wykorzystania środków. Moim zdaniem naprawdę stanowisko zasłużyło na miejsce w dzisiejszym odcinku. Wielkie pozdrowienia dla Xaviera i wielki szacunek za to, że po pierwsze był w stanie zarobić sobie sam na takie stanowisko, a po drugie wielki szacunek za to, że tak ładnie mu to wyszło. Myślę, że jeżeli mamy tutaj w komputerze Ryzena 3600, RX 5600 XT z 6 GB pamięci oraz to wszystko w obudowie Signum SG1V, to jest to idealny komputer do takiego stanowiska i myślę, że miejsce czwarte dzisiejszego odcinka pasuje tutaj jak ulał. Lecąc dalej do trzeciej lokaty dzisiejszego materiału wideo na moim kanale, Igor Podyma. Przepraszam, ale oczywiście zachowujemy pełną powagę, jestem poważnym youtuberem, który nie śmieje się z takich rzeczy. Także i... <laughs> O Boże, o Boże. Dobrze więc, na stanowisku Igora mamy m.in. takie podzespoły w komputerze jak procesor Intel Core i7 9700K, bardzo dobry procesor. Myślę, że no mógł kolega zainwestować w AMD i byłby to na pewno bardziej efektywny wybór, jeżeli chodzi o wykorzystanie środków, ale okej, powiedzmy, że tutaj to daruję. MSI GeForce RTX 2080 Super Gaming X Trio oraz Z390 Gaming Edge AC od MSI, jeżeli chodzi o płytę główną. Do tego podkręcone do 3600 MHz, 16 GB pamięci RAM, oczywiście DDR4 oraz IO Corsair H115 Pro RGB. Tutaj kolega bardzo poleca, ponieważ jest ponoć super wydajne. Nie testowałem, nie wiem, aczkolwiek myślę, że mogę mu zaufać. No i to wszystko, te wszystkie piękne, potężne podzespoły zamknięte w obudowie Corsair Crystal 570X. Bardzo dobra obudowa, osobiście zdecydowanie bym ją polecił, głównie ze względu na aspekty wizualne oraz na możliwości, które daje tego typu właśnie buda. No i myślę, że do komputera nie mam co tutaj się w ogóle przyczepiać. I przechodzimy sobie od razu dalej do peryferiów, między innymi do Logitecha G513 Carbon, jeżeli chodzi o klawiaturę oraz myszy komputerowej Razer DeathAdder Elite. Do tego słuchawki Arctisy 5 oczywiście od SteelSeriesa, które kolega serdecznie poleca, nawet z serduszkiem tutaj dopisał. Do tego mouse bungee od Razera, który jest troszkę marnotrawstwem środków, ale co ja tam w sumie wiem, jestem tylko jakimś marnym youtuberzyną. No i dwa fotele, po pierwsze Diablo X1 Blue, po drugie fotel rajdowy Playseat Evolution Red Bull GRC. Co ciekawe, właśnie mamy tutaj taki fotel rajdowy, który do gier samochodowych będzie jak znalazł. No i nie mogłoby się obyć bez kierownicy Logitecha G920. Do tego podstawka pod telefon jakaś ZK, Ja również taką posiadam, bardzo serdecznie polecanko. No i jeżeli chodzi o ten setup, o takie suche specyfikacje, to by było na tyle, ale myślę, że należy zwrócić uwagę troszeczkę na strefę wizualną stanowiska, ponieważ bardzo fajnie, że mamy tutaj dwa fotele, bardzo fajnie, że mamy kierownicę. Jedyne, czego mi tutaj tak naprawdę brakuje, to podświetlenie LED, może za monitorem, może pod biurkiem. Naprawdę myślę, że bardzo by tutaj to dużo dało, jeżeli chodzi o sferę wizualną. Oczywiście nie trzeba tego robić, aczkolwiek wydaje mi się, że tutaj to jest tak naprawdę jedyna rzecz, której mi brakuje. Bardzo duży plus za UPS-a, czyli zasilacz awaryjny, kiedy nam wysiądzie prąd, mamy spokojnie czas, żeby sobie wyłączyć komputer, nie stracić żadnych danych. Bardzo ważna rzecz i bardzo polecam wszystkim kupować UPS-y. Także ogromny prop za to. No i myślę, że stanowisko ogólnie zasługuje na dzisiejsze miejsce trzecie. A tymczasem na dwójeczce stanowisko naprawdę wizualnie, no miodzio, nie mam jak inaczej tego tutaj opisać. Rafał Warsiewicz przyniósł nam prawdziwą perełkę, jeżeli chodzi o efekty wizualne. No i tutaj myślę, że praktycznie maksimum punktów, mimo że za dużo LEDów to stanowisko nie ma, to praktycznie maksimum punktów za aspekty wizualne tutaj kolega uzyska. Ale zacznijmy może od specyfikacji. Myszka SteelSeries Rival 310, klawiatura Modecom Volcano Hammer oraz słuchawki SteelSeries Arctisy 5 wraz z zakrzywionym monitorem od MSI 24 cale 144 Hz. Fotel, na którym kolega siedzi, to Diablo X-Ray. Myślę, że dosyć wygodny, ja osobiście na nim trochę siedziałem. Jest to fotel na pewno dla osób troszeczkę no, bardziej masywnych niż ja, ale okej. No i cóż, jeżeli spojrzymy sobie na to stanowisko, to po pierwsze co widzimy, to dosyć ładne graffiti na ścianie. Myślę, że no, tworzył je ktoś, kto troszeczkę ma już obycia z tworzeniem graffiti, oraz piękna tapeta na monitorze. Bardzo lubię taki gradient. Ja osobiście też mam coś w ten deseń, spójrzcie sobie sami. Generalnie moim zdaniem bardzo ładne stanowisko wizualnie, mimo tego, że komputer nie jest jakoś super wyszukany, jeżeli chodzi o podzespoły, to myślę, że daje on spokojnie radę. Mamy tu m.in. Ryzena 5 3600 oraz RX 5700 XT. Mówiąc, że komputer nie jest wyszukany, nie chodziło mi oczywiście, widzowie, o to, że to są tanie podzespoły, bo oczywiście nie są. Aczkolwiek szczerze mówiąc spodziewałbym się po tej klasy podzespołach troszeczkę większej ilości podświetlenia. Nie wiem, czy to jest jakieś zboczenie zawodowe, że tyle już tych stanowisk oceniam, że mi brakuje tych LEDów, aczkolwiek fajnie, że są podświetlane wentylatory na przedzie, na pewno daje to dosyć dobry efekt wizualny i wydaje mi się, że stanowisko ogólnie rzecz biorąc naprawdę niczego sobie. Kolega planuje jeszcze zakup dwóch monitorów i myślę, że z trzema monitorami dobrze ustawionymi jest to zdecydowany kandydat na miejsce pierwsze. Na razie ląduje na miejscu drugim. Tymczasem, drodzy widzowie, pora na jedyneczkę dzisiejszego materiału. Trzy monitory idealnie ułożone obok siebie zmieniają człowieka, jak to powiedział pewien znany youtuber. No i w dzisiejszym przypadku zmieniło mnie stanowisko Patryka Bielawskiego, wizualnego narratora grup, wrzucone zaledwie 4 dni temu, co patrząc na to, że miałem miesięczną przerwę, jest całkiem ok. No i cóż, cały setup jest składany od roku, a kolega używa go głównie do programowania, budowania custom roomów oraz grania. Zaczynając od komputera, bo jest on tutaj naprawdę potężny, mamy m.in. procesor Intel Core i7 9700K, podkręconego aż do 5 GHz, do tego płytę główną Gigabyte Z390 Aorus Pro Wi-Fi. Co ciekawe, płyta główna właśnie z łącznością bezprzewodową, jest to na pewno jakiś tam plus. RTX 2070 Super Aorus 8 GB na GDDR6, jeżeli chodzi o pamięci. No i a propos pamięci, 32 GB RAMu podkręconego na 3200 MHz, HyperX Predatory RGB od Kingstona. Trzy dyski SSD na NVMe, dwa po 500 GB od Samsunga oraz jeden 1 terabajtowy od Gigabyte'a. Myślę, że tutaj rajdy mogą naprawdę fajne wchodzić na tych dwóch Samsungach. No i naprawdę tylko pozazdrościć tych prędkości. Tymczasem jeżeli chodzi o peryferia, dwa monitory MSI Optix MAG 241C po 144 Hz oraz, uwaga, na środku Gigabyte Aorus KD25F. Odświeżanie pół milisekundy 240 Hz, moi drodzy. Monitor z najwyższej półki, absolutnie. Chciałem powiedzieć, że brakuje mi ich podwieszenia do ściany, aczkolwiek są one podwieszone, tylko że do biurka. Naprawdę całkiem ok również to wygląda. Myślę, że tak, za monitory zdecydowany plusik, za peryferia również zdecydowany plusik. Mamy tutaj Arctisy 7, Rivala 600, podkładkę CCS QCK oraz Black Widowa Elite, jeżeli chodzi o klawiaturę, czyli tak naprawdę elita Elite, jeżeli chodzi o jakość peryferium. No i myślę, że stanowisko zdecydowanie miażdży resztę setupów ukazanych w dzisiejszym odcinku. Zasłużyło sobie jak najbardziej na miejsce pierwsze. Okej, widzowie, tak jak wam obiecałem, giveaway na klawiaturę. Co trzeba zrobić, żeby wygrać? Otóż bardzo prosto, wystarczy zaobserwować mojego Instagrama CDX_official oraz polajkować ten film i subskrybować kanał, no to chyba wiadomo. A ja do jednego ze szczęśliwców, którzy skomentują to zdjęcie na moim Instagramie, wyślę taką właśnie klawiaturkę. Ja jej osobiście używam od kilku dobrych tygodni, jest naprawdę bardzo przyjemna w użytkowaniu i wam też ją polecam, ponieważ jest całkiem spoko klawiaturą mechaniczną. Tymczasem dziękuję za uwagę, mówię do was Cezary Dominiak, siemaneczko, no i cześć!